Witajcie w kolejnym dniu, bardziej odcinku. No, jedziemy do Karpacza dzisiaj. Tak, to dzisiaj. Jesteśmy na przystaniu. Gdzieś w drodze. No. Na razie jesteśmy. No i co? Do Karpacza już jedziemy. Powiem wam, jak będziemy już na kempingu, jak się nazywa kemping, wszystko. No to co? Widzimy się na kempingu. No i co? Jesteśmy już na kempingu. Tak. Tam jest Śnieżka. No, jesteśmy na Camp 66. Tak? I taka nasza miejscowa jest. Jeszcze tutaj robimy. I chyba w następnym odcinku was trochę oprowadzę, ale dzisiaj na razie nie. Będzie dużo odcinków, bo my tu na tydzień zostajemy. No. Tam mamy tutaj panele nawet słoneczne. Tam po drugiej stronie też były. I co, może dzisiaj wam jeszcze oprowadzę kempingu. Tu mamy domki. No i co? Zobaczymy, co będzie się działo. No. No to co? No to co? Biorę badyla. No i co? Nie wiem, co teraz powiedzieć, ale co? Robię cięcie po prostu. Widzimy się, jak coś będzie może trochę ciekawszego, bo dzisiaj już będziemy trochę odpoczywać. To zobaczymy. No i co? Kolejny dzień. Nowy dzień, bo wczoraj nic ciekawego. Jesteśmy na rowerówce. Ja jestem zmęczony. Tutaj jest kolejny wodospad. No kolejny, bo my już dużo wodospadów widzieliśmy. Jezus. No i tutaj nawet pająk jest. Tutaj są kilka wodospadów, a tam w oddali jest największy. No, tam po drugiej stronie też wodospady. No to co? Widzimy się gdzieś indziej.
No i co? Idziemy na Wank, czy coś takiego. Nazwę macie do góry. No, idziemy trasą. Jeszcze 8 minut albo 9. Trasę trochę, trochę tym razem dłużej. Tam moi rodzice idą. A my tutaj. Jezus. Zamiast prawdziwą ścieżką to jakimiś skrótami. Ale może dojdziemy. Tak naprawdę taka była ścieżka, tam szła, ale tu i tak była strzałka, że tutaj. To skrótem przeszli. To jest ta droga. Tam jest znak. No. Co? Idziemy. O! Strzałka w prawo. Czyli tam. Dobra. Nie rozumiem. <laughs> No nie rozumiem. Idziemy dalej. O! Pierwsi turyści idą. Czyli nikt z nami nie jest. Czyli nie jesteśmy sami. Dobra, idziemy. Boże święty. Trasa jest taka jakby leśną trasą jest. No, to jakieś drewno to było. Idziemy dalej. Oczywiście. Dalej, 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 dalej. Dobra. Idziemy dalej. Jeszcze nie. Idziemy. Trochę wam pokażę tą drogę, bo jest ciekawa. W sumie zobaczcie, taka leśna. Przeszliśmy już dużo. Tutaj mamy ten, jak to się nazywało?
Nie pamiętam. <laughs> Jezus. Ja już chcę do szkoły, bo przywrócę sobie pamięć. Ja już zapomniałem. Nawet. Tu mamy deski z jakimiś napisami. To są napisy, może nie widzicie. Idziemy dalej. Tam jakiś głaz. Idziemy cały czas. O, wiatr się zaczyna. To ja poruszam. Jezu, błoto tutaj. Rzeka się zaraz tu zrobi. Dobra. Widzimy się w zamku. Idziemy cały czas. No i co?
Doszliśmy do świątyni Wang.
No tutaj jest.
Ale ładna.
Co? Ej, ja nawet nie wiedziałem, że to jest ta świątynia. Zauważyłem jej. Sobie. Nie zauważyłem jej nawet.
Ładna.
Była taka przerwa dlatego, że... Była przerwa tak dlatego, że... Bo wolałem już nagrać ten kadr.
No. Wiosną musi być tu pięknie.
No, a w następnym odcinku na Śnieżkę.
Jutro, no.
No tam.
No chyba, że nam pogoda nie dopisze.
To jakiś inny dzień tygodnia. Mam nadzieję, że nie będzie to samo, co kiedyś, jak się spinaliście na Giewoncie. Że wam burza spotkała i musicie sobie łazić. Mam nadzieję, że...
Dobra, na razie wyłączamy.
No.
Pokażemy potem dalej.
Dobra.
Pismo Braille'a, czy jak? To jest taki mały skrót.
Tutaj...
Tu osoby niewidome mogą sobie tak jakby przeczytać o tej świątyni.
No. A tutaj mamy co? No tę świątynię.
Mhm.
Tu ona jest zaraz obok. A my gdzieś tu jesteśmy akurat. A my gdzieś tu akurat. Tutaj jak się patrzy, to my gdzieś tu jest.
Tak, chodź.
To jest fajnie. O, luneta, można oglądać lasy? Co? No tylko lasy oglądać.
Nie, tam chyba jest widok. Tu jest jakiś cmentarz.
A no może. A może to były te posągi, co widzieliśmy? Co nie?
Ale o co chodzi? Czemu? Ale co to ma być?
Tutaj mamy...
No.
A Możemy tam na plac jeszcze pójść. Zobaczyć, czy można wejść do... To jest restauracja, jakby ktoś tu był, jakby chciał na przykład po południu, to tutaj można coś zjeść. To jest restauracja.
Mhm.
Nie wiem, jak tam jest. No. No to tam jest Śnieżka.
Tam od taty i zobacz, tam wyciąg widać krzesełkowy.
Aha.
Wiesz, tam jest wyciąg chałupy tam.
A no jest.
Potem stamtąd siedliśmy.
No, a tutaj są piękne widoki na miasto.
Ty tam przy tym szlaku powiedziałeś, że to już prawie szczyt Śnieżki.
Tam jest jeszcze co dreptać. Tam są dwa wejścia, jest takie jeden naokoło, a drugie do góry. To wysokie jest, nie?
No wysokie.
A tutaj są piękne widoki. Tutaj. No, tu są widoki. Chyba jeszcze dzisiaj was zaprowadzę po kempingu, bo jeszcze nie oprowadziłem. No ale takie są. No, też. Ale tutaj są piękne.
Tu rododendrony, jak one kwitną, to pewnie piękne.
No, tutaj są ładne widoki. A co to tam jest tutaj?
Też cmentarz jakiś.
No tutaj.
Tutaj żyją te wampiry.
Wampiry.
No na pewno.
Nie.
W nocy stawiają rękę, wyciągają i za nogi wciągają do grobu.
<laughs> No, bardzo ciekawe.
Nie wampiry, tylko zombiaki.
O, zombiaki z Plant vs. Zombie.
Wampiry mieszkają tam w środku w piwnicy na pewno.
No, w środku w piwnicy, no.
Co oglądamy? Tu nie ma co oglądać.
No, ale tutaj jest luneta. No i to jest ten cmentarz. Jesteśmy teraz blisko kościoła. A to był pałac. A tutaj są drzwi. Chyba zamknięte. Nie można wejść, ale teraz wejdziemy do tutaj. Zobaczymy, co tu jest. Widzimy się tu. No i co? Jesteśmy tutaj. No. Tutaj mamy taki tunel. O Boże, to jest kałuża, nie wiem, czy tam wejdziemy. Dzisiaj padało. Dzisiaj taka burza trochę nam przeszła. To się nie dziwię, czemu tam nie ma.
Nie opieraj się o te krzyże, nie wdeptaj komuś po grobie.
Można. Dobra. No. Kałuża, czyli nie wejdziemy do tego fajnego tunelu. Nie wleziemy. Przez przypadek tutaj wlazłem. Dobra. Tam poszedł.
A tutaj zauważyliśmy, że też jest szlak tam do góry. Na Śnieżkę. Ten taki ładniejszy, gdzie są rzeki.
Ładne krajobrazy.
Tu są... O, zaczął dzwonić.
Szkoda, że jest zamknięta, bo bym z przyjemnością weszła do środka.
No ja by też nagrał się.
Dobra, nie deptaj tam, chodź. Już nie nagrywaj, weź w dół.
A tutaj są groby. No i co? Idziemy.
Ale tam, zobacz.
<laughs> Idzie ząbiek.
Ale zobacz, te dwa groby takie są inspirujące.
No takie kwiatkami.
Nie zapomnij, bo możesz to niedługo leżeć.
No, cudne.
No.
Patrzymy, jakie daty są, nie?
No, nie no.
Niemieckie.
Jak będzie też coś ciekawego jeszcze, to jeszcze nagram, ale...
1883.
Sami Niemcy leżą, Rudolf Janus.
Tam jest 1885.
No to co?
Po 200 lat mają prawie.
No to co? To co? Widzimy się chyba na kempingu, albo jak będzie coś ciekawego, to też. Ale przed tym wejdziemy do tego tunelu. A, to już wejście. To się... A ja się dziwiłem, czemu tu weszedł. Dobra. To co, widzimy się na kempingu, albo jak będzie coś ciekawego. No to co? Już kończymy odcinek. Było fajnie. Przyjechaliśmy dopiero. No. <laughs> No. No to co? Kończymy ten odcinek. No to co? Widzimy się w następnym odcinku na Śnieżce. No to cześć i pa.